Narodowe Centrum Kultury wspiera twórców i użytkowników kultury także poprzez nowoczesne technologie. Nasze nowe publikacje wydajemy w większości również w formie elektronicznej. Dostęp do nich zapewnia aplikacja N C Kiosk. Stąd trafią Państwo bezpośrednio do naszych tytułów. Tu także będziemy informowali o naszych zapowiedziach wydawniczych. W Burzy Macieja Parowskiego, obok genialnego tekstu ikony polskiej fantastyki, znajdują się również interaktywne ciekawostki, które wprowadzają czytelników w alternatywną rzeczywistość Polski z okresu poprzedzającego wybuch drugiej wojny światowej. Po drugiej stronie lustra opowieść o Januszu Korczaku Anny Czerwińskiej-Rydel to bezpłatny e-book, w którym autorka opisuje życie w domu sierot i wyjątkowe metody pedagogiczne Korczaka. Książkę ilustrują oryginalnie pokolorowane zdjęcia. Pełna animacji Pestka, Drops, Cukierek, Liczby Kultury Grzegorza Kasdepke wprowadza najmłodszych w fascynujący świat finansów i gospodarki. Autor oswaja pojęcia takie jak budżet czy kryzys w sposób łagodny, inteligentny i przystępny. E-rewolucja w wydawnictwach kulturalnych. Nowe publikacje Narodowego Centrum Kultury dostępne jako e-wydawnictwa także w aplikacji N C Kiosk.